Wiadomo, to było w Gorzowie. W drugim biegu zanotowałem upadek, gdzie na początku może nie wyglądał zbyt groźnie, ale skutki były bardzo poważne. Tak, z tego względu, że po prześwietleniu, poza złamanymi dwoma żebrami, lekarz powiedział, że to jest jego słowa, że po prostu pojawiła się jakaś mała plamka tam. I okazało się, że to jest właśnie największy problem tego wszystkiego, ponieważ na następny dzień po kolejnych zdjęciach ten, można powiedzieć, krwiak urósł 13 cm przez jedną dobę. No i zakomplikował trochę mi w życiu i jak i w mojej rodzinie, gdzie pierwsze objawienia były bardzo smutne na pewno, ponieważ było to, można powiedzieć, powiedziane, że moje życie jest zagrożone i nie wygląda to wesoło, jednak lekarze powiedzieli, że jeśli coś by się stało, to są przygotowani na wszystko i będą z tym walczyć. Ale po paru dniach okazało się, że mój organizm zaczął zwalczać, że tak powiem, ten uraz, no i mniej więcej jest coraz lepiej.
Również działacze z klubu gorzowskiego pytali o twoje zdrowie, odwiedzali cię. Jak w ogóle przebiegało ten twój pobyt? Miałeś dużo miłych słów i życzeń od kibiców, zarówno z Gorzowa, jak i z Zielonej Góry, z całej Polski.
Tak, dokładnie. Było bardzo duże zainteresowanie tym, że nie tylko kibice z całej Polski, ale również z Gorzowa chcieli mnie odwiedzać. Jednak lekarz postanowił, żeby nie przemęczać mnie i nikogo nie wpuszczał do mnie. Co do personelu, to naprawdę bardzo dobra opieka. Panie pielęgniarki bardzo, że tak powiem, nie chciały się ze mną rozstać, bo bardzo się związały, dlatego bardzo im dziękuję za świetną opiekę. No i tak jak mówię, wszystko było bardzo dobrze zorganizowane, wszyscy chcieli mi pomóc i wszystkim mogę z tego miejsca podziękować.
Pielęgniarki na pewno się z Tobą nie rozstaną, bo Patryk za miesiąc udaje się z powrotem do szpitala na kilka dni, ponieważ będzie przechodził szczegółowe badania i wtedy będzie podjęta decyzja, co dalej z Patrykiem. Być może nawet skończy się to operacją, która będzie niezbędna, aby został wyleczony do końca. Również trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że ten sezon dla Patryka w tym roku się zakończył. Patryk nie wyjedzie na tor, być może dopiero w przyszłym sezonie po szczegółowych badaniach i To, co jeszcze jego czeka, dopiero będzie podejmował próby treningu, natomiast w tym roku nawet ma zakaz wjeżdżania na narty, latania samolotem, uprawiania jakichkolwiek sportów i uważania naprawdę na swoje zdrowie.
A jak to właściwie było tam na miejscu? Bo z tego, co się dowiadywaliśmy, to pan Patryk Dudek chciał jechać dalej w tym meczu. Czy to nagle zaczął się jakiś ból, czy lekarze powiedzieli, ni czorta, jedziemy do szpitala?
Zawsze jest powiedziane, że zawodnik chce jechać, ponieważ pierwsze odczucia są bolesne, ale po chwili organizm czuje się lepiej, jednak ja po chwili czułem duży ból po prawej stronie i okazało się, że są żebra złamane i powiedziałem sobie, dobrze, to ja już dzisiaj kończę, bo nie dam rady. I przez to pojechaliśmy do szpitala na prześwietlenie.
Czyli ta diagnoza wstępna o żebrach była już na miejscu, tak? A tam na stadionie lekarze coś takiego wysnuli, jakieś takie wnioski.
Tak, bo ja też czułem duży ból w żebrach, więc sądziłem, że też jest coś z nimi nie tak i pojechaliśmy do szpitala.
Dyskusja trwa na temat kontraktu, czy on już jest i tylko czeka na podpis, czy...
Wstępnie rozmawialiśmy i chyba dwie strony sobie nie wyobrażają, żeby doszło tutaj do zmiany barw klubowych.
No nie, może druga strona sobie wyobraża.
Ja nic nie wiem, ja w szpitalu.
Może działacze Stali Gorzów wykorzystali okazję.
A nie, nic takiego nie było. Ja raczej deklaruję się, że też bym chciał tu zostać.
Ważne jest to, że mamy spełnione wszelkie postanowienia tegorocznego kontraktu. O nowym rozmawialiśmy, natomiast nie było jak gdyby pośpiechu, bo żadna ze stron tutaj nie przewiduje żadnych ruchów, a po wypadku to też ciężko rozmawiać o tej stronie technicznej, o samym kontrakcie, bo najważniejsze było zdrowie i jest zdrowie Patryka, a tak jak tutaj można usłyszeć z ust zawodnika i jego mamy, myślę, że dwie strony na tyle już się poznały i na tyle tu są stanowiska zbliżone, że chyba tylko kataklizm mógłby tutaj zmienić cokolwiek.